S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Dzień dobry, Piotr Girczy z P A P U. Mam pytanie takie, wiem, że pan zawsze powtarza, że na siebie się najpierw patrzy, na swoją drużynę, no ale patrząc na Legię nastąpiła zmiana trenera, to bo jakaś ta Legia była, ona pewnie może być trochę inna, to jakoś zaburza ten proces rozpracowania rywala, to jest problem.
Nie, myślę, że w początkowej części zawarł pan też odpowiedź. Tak naprawdę yy, najprościej dla nas i najlepsze, co może być po tych meczach, jest, jest skorygować to, co mogliśmy lepiej robić na Zagłębiu Lubin, zarówno w defensywie, jak i w ofensywie. Na to zwrócić yy, uwagę. To, co w tych dwóch jednostkach, które mieliśmy przed sobą, przed Legią, tą dzisiejszą oraz ta, która nas czeka jutro, żeby z jednej strony to, co jest możliwe w tak krótkim czasie skorygować, po to, żeby to lepiej trochę funkcjonowało w meczu niedzielnym. I <clears throat> to zarówno dotyczy gry defensywnej, bo nie ustrzegliśmy się sytuacji, gdzie mogliśmy zdecydowanie lepiej zareagować zarówno indywidualnie, jako, jak i zespół, ale i szczególnie w grze ofensywnej, bo to jest to, co przed chwilą powiedział pan Bartek, będzie, będzie naprawdę do, dobra atmosfera. Zdajemy sobie sprawę, że każda akcja, każda, każda akcja do przodu, każda sytuacja będzie tylko powodowała, że ten stadion będzie jeszcze lepiej reagował, jeszcze lepiej żył. Do tego też będziemy dążyć.
Dziękuję. Proszę kolejne pytanie.
Rafał Musiał, Dziennik Zachodni, dzień dobry. Ja tradycyjnie o bilans zdrowotny zawodników, bo jest informacja, że Baidu jest kontuzjowany, tak? Jak jeszcze, jak wygląda kadra?
Nie będzie grał, nie będzie w osiemnastce. Pod znakiem zapytania również jest występ Adama. Natomiast myślę, że, że to nie jest przesądzone jego sytuacja. No i oczywiście Kamil Zapolnik, który pauzuje z powodu kartek. Natomiast no, to jest szansa dla kolejnych piłkarzy i patrząc na zajęcia, jakie dzisiaj były, takie pozytywne, z entuzjazmem, już wszyscy czujemy to, co się wydarzy w niedzielę i chcemy być do tego spotkania jak najlepiej przygotowani.
Michał Zichlarz, panie trenerze, finisz ligowego sezonu.
Dzień dobry.
Trzeba patrzeć na gdzieś tam wszystkie elementy układanki. Zmiana sędziego, nie będzie sędziego Musiała, tylko inny arbiter. To też ma jakieś znaczenie, jakiś wpływ, czy nie bardzo? Patrząc na to, co było ostatnio.
Nic nie wiem na ten temat, przepraszam. Wchodzę prosto z treningu, nic nie wiem, że jest zmiana sędziego.
Sędzia Złotek jest kontuzjowany, Musiał jest kontuzjowany, Złotek, dokładnie.
Mhm.
To nic nie zmienia w naszej strategii.
Czy nie przygotowujecie się pod sędziego?
Nie, nie, raczej nie.
Bardzo proszę o kolejne pytania.
Też tak zapytam, czy te mecze z Legią dla pana osobiście też są inne niż wszystkie, bo w-, czy ta atmosfera taka, która panuje wśród kibiców i wśród obserwatorów zewnętrznych, udziela się też panu osobiście?
Zawsze takie spotkania wywołują dodatkowe emocje, tak? To, to tego nie unikniemy, bo to są tradycje. Tutaj e, jeszcze przed treningiem już wspomnienia z lat poprzednich, jak te mecze wyglądały, to też naprawdę można wiele rzeczy porównywać, e, wymianę piłkarzy, jaka była na, na linii. Naprawdę wiele tych elementów, więc, więc to jest na pewno dobry czas przed meczem do pewnych analiz, wspomnień i tak, tak to wygląda i tak naprawdę ten czas dzisiaj oprócz treningu i przygotowania się do bieżącego meczu, to jest również, są również wspomnienia i tego nie, nie unikniemy. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że czeka nas bardzo trudny mecz, ale też wiemy, patrząc na nasze zachowanie, na to jak rozgrywaliśmy mecze, że on jest w naszym zasięgu i chcemy zrobić wszystko, żeby punkty zostały w Zabrzu.
Wojtek Marczyk, R M F. Panie trenerze, no rzadko się zdarza w polskiej lidze, że się gra systematycznie co trzy dni. Jak wygląda mm, sytuacja w waszym zespole taka kondycyjna? Udało się zregenerować? Wszystko jest w porządku? No bo wielu trenerów mówi, że jednak takie granie co trzy dni, kiedy mówię, zawodnicy nie są na co dzień do tego przyzwyczajeni, sprawia pewne problemy.
Myślę, że tutaj, tutaj jest zbyt uproszczenie, tak, że, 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 że gramy co trzy dni i, i to jest problem. Nie, nie chcę oceniać. Ja patrząc na poziom niektórych spotkań nie zauważyłem, żeby piłkarze byli zmęczeni i ten poziom jest w niektórych spotkaniach dobry. My cieszymy się, tak, że po Zagłębiu Lubin czeka nas takie spotkanie. Widzi pan, pan sam, jakie jest zainteresowanie, więc naprawdę my bardzo pozytywnie, tak naprawdę my byśmy chcieli, żeby już była ta niedziela, natomiast no, musimy się tu jeszcze wstrzymać, musimy się przygotować, ale na pewno czeka nas bardzo ciekawy mecz. Natomiast my jak, sami jako piłkarze musimy zachować zimną krew, tak? Musimy jak gdyby być przygotowani do tego spotkania, robić wszystko, żeby starać się zrealizować to, jaki mamy pomysł, ale też i oczekujemy od naszych zawodników tej euforii, tego entuzjazmu, żeby jak gdyby na bazie pewnych schematów, które trenujemy, natomiast to ma być to coś więcej, tak? To jest, to ma być to, po co kibice przychodzą na mecz, jakieś niekonwencjonalne zagranie, gra jeden na jeden, strzał, gdzie się nikt nie spodziewa, tak naprawdę coś więcej i właśnie w takich spotkaniach tego oczekujemy i to jest to coś więcej, na które bardzo liczymy.
Bardzo dziękuję. Czy są jeszcze pytania?
Jeszcze tylko wrócę do poprzedniego swojego pytania o pana wspomnienie, bo mówi pan, że to jest też okres wspomnień. Dla pana najbardziej wyraziste wspomnienie z meczów z Legią to?
Będzie w niedzielę, coś czuję. Tak, jestem o tym przekonany. E, patrząc na, na, na spotkania e, zespołu z Warszawy, jak i nasz, widać, że to będzie futbol raczej otwarty, w którym się będzie wiele działo e, i na, na pewno nikt nie będzie żałował, że przyjdzie na nasz, na nasz stadion.
Panie trenerze, jeszcze pytanie, czy będzie pan szukał jakichś, wspomniał pan o poprawie w defensywie, w ofensywie, czy będzie pan szukał jakichś rozwiązań personalnych, a szczególnie też pytam przez pryzmat obrony, bo tutaj ostatnio było sporo zmian, prawda?
Przepraszam. Też nie rozumiem samej gry defensywnej jako tylko i wyłącznie personalnie linii obrony. To jest, to jest jak analizujemy niekiedy nasze bramki, które, które niekoniecznie musiały wpaść, to tak naprawdę akcja się zaczyna na połowie już przeciwnika i, i to też jest kluczowe, żeby do niektórych sytuacji nie dopuszczać, bo my widzimy zawsze ten etap końcowy, ostatnie jedno bądź dwa zagrania, a tak naprawdę kluczem jest, żeby, żeby tych ważnych sytuacji nie było i, i myślę, że to gdzieś jest tutaj u nas mocno akcentowane. Chcielibyśmy, bo to, to jest do zrobienia jak gdyby w paru zajęciach, w paru treningach, w paru też sesjach, które, które robimy przed treningiem i to po prostu trzeba powtarzać, tak? To jeszcze pracujemy na tym cały czas, widać, że to niekiedy nie przynosi efektu, ale ilość tych powtórzeń zarówno audio, wideo, ale jak również i na treningu, ona w konsekwencji przyniesie nam efekty i musimy tutaj być konsekwentni i to robimy, że cały czas jak gdyby pewne nawyki, takie te pozytywne powtarzamy.
Panie trenerze, czyli w takim razie ta gra obronna, nie tylko defensywa, ale całego, całego zespołu, to myśli pan, będzie taki klucz, żeby, żeby zapunktować w niedzielę?
To jest jeden z warunków, natomiast drugim to jest strzelanie bramek i tutaj bardzo ważne jest, żeby nie tylko bronić, ale w odpowiedzialnej obronie szybko przechodzić do, do ataku. Mamy profile piłkarzy, którzy bardzo lubią tak grać, bardzo na to liczymy, że właśnie tak to będzie wyglądało, że będzie płynność tej gry i że większość meczu będzie na połowie warszawskiego zespołu, bo to jest ważne, żeby być jak najbliżej bramki Cierzniaka, żeby stwarzać te sytuacje, żeby stwarzać stałe fragmenty gry i do tego na pewno będziemy dążyli, a zarazem zabezpieczyć tył, żeby, żeby zawodnicy z przodu zespołu warszawskiego nie mieli możliwości oddawania strzałów i sytuacji.
I jeszcze jedno pytanie o Giannisa Mystakidisa. Nie wiem, może to jest moje wrażenie, ale tak widać, że chyba rozkręca się ze spotkania na spotkanie i chyba coraz więcej daje zespołowi, prawda?
Bardzo na niego liczymy.
To jest to, co często też podkreślam, przed oczami mamy właśnie, często mówimy o tych zagraniach, jego genialne wręcz podanie w Poznaniu, które otwierało, otwierało akcję, w której Jesus dogrywał do Igora i bardzo ważna e, pierwsza, pierwsza bramka na Zagłębiu Lubin. E, bardzo dobra akcja, minimalnie przestrzelił, ale są znamiona, natomiast ja myślę, że zarówno Janic, jak i my wszyscy od tego, on od siebie, a my od niego wymagamy zdecydowanie więcej, bo widzimy, że umiejętności tego zawodnika są ogromne. On dzisiaj tylko pokazuje niektóre elementy. On sam od siebie wymaga zdecydowanie więcej na to i na to też bardzo liczymy. Natomiast jest to zawodnik niekonwencjonalny, potrafiący właśnie tak zagrać, że tego się nikt nie spodziewa i między innymi na takich piłkarzy się przy, przychodzi na stadiony.
S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.